Cześć, z tej strony Hubsters dwa tysiące, a dzisiaj mam dla Was zestaw z serii Lego Movie Pościg za złym policjantem. Zestaw ma numer siedem zero osiem zero dwa, zawiera trzysta czternaście elementów i pochodzi z roku dwa tysiące czternastego. Tak się tutaj prezentuje. I zajmiemy się najpierw tą konstrukcją. W taki sposób prezentuje się ta budowla. No i mamy tutaj akurat scenę z filmu, kiedy to nasi główni bohaterowie uciekali przed złym gliną na torach. Na to. No pociągiem uciekali, no i zły glina rozwalił te tory.
Wąchajcie klocki od spodu. O nie! Nie!
No spadli w przepaść. Oczywiście Batman ich uratował. No i udało nasi, naszym bohaterom się... No i przeżyli po prostu nasi bohaterowie. No i tak, mamy tutaj jakieś pnącza podwieszone, jakieś glony. Tutaj na dole jest żabka na kamieniu. A tutaj mamy też kawałki tych prętów od tego mostu. Takiego rozwalonego. No i też tutaj mamy kawałek deski. Sam ten mo-, tutaj same te tory są dosyć mocno podniszczone. O, tak się prezentują. No i z tyłu. No z drugiej strony prezentuje się to tak. No i z tyłu mamy element technikowy, który daje nam funkcję zabawową. Tutaj możliwość jej uruchomienia. Tylko przyczepię tą figurkę. O. I możemy zrobić to, co zrobił zły glina w filmie, czyli do końca rozwalić tory. No i tak się tutaj prezentuje ta zapadnia. Możemy ją na początku znowu wsunąć i wyciągnąć tutaj. Tam jeszcze pokażę od dołu, jak to się prezentuje. Kiedy wpychamy, no to jest tutaj zabezpieczone, ale kiedy wyciągamy, no to już leci po prostu na dół. Tutaj w tym miejscu nasza minifigurka może się chwycić, że niby leci w dół. O. No i oprócz tej funkcji bawialnej, tej żabki, co tutaj mamy, jakiejś wody, piachu, no i tych innych rzeczy, no to nic więcej tutaj nie ma, oprócz tej funkcji bawialnej.
Dobra, przejdźmy dalej i teraz zajmiemy się pojazdem złego gliny. A on z kolei prezentuje się w taki sposób. O, tak tutaj wygląda. Tutaj niestety naklejka się częściowo już odkleja, ale no zestaw trochę lat ma. No i tak, ten pojazd, no to to był zamieniony już samochód złego gliny na taki właśnie pojazd latający. I zamienił go, kiedy wpadł w przepaść. No. No i możemy zamienić, dać temu pojazdowi możliwość ataku. Wystarczy, że podniesiemy tutaj te skrzydła z boku. Oj, coś nie tak poszło. O. No i możemy tak podnieść na takie działka. I mamy tutaj w kolorze czerwonym i niebieskim, jak syreny u policji. No i tym właśnie rozwalił, tymi działkami rozwalił ten most, że nasi bohaterowi, bohaterowie, czyli Emmet, Żyleta i Witruwiusz, spadli w przepaść. Niestety tej, tej dwójki nie dostajemy, tej Żylety i Witruwiusza nie dostajemy, tylko samego Emmeta. No i tak, z tyłu ma on dopalacze, ten silnik oraz ciekawie wykorzystane nadkola. Też tutaj ma spoiler. No i dobra, schowam te działka, bo tutaj już trochę przeszkadzają. O. No i tutaj jeszcze z boku mamy tabliczkę Super Secret Police, czyli tajna policja. No i tutaj jest symbol tej właśnie policji. No i tym pojazdem, odkąd się już zamienił, no to już zły glina nim latał. Możemy również podnieść dach, a tutaj w ogóle mamy tą syrenę, czy te kolory, o. I możemy wysadzić z niego złego glinę. W sumie to nawet tutaj, tak jak ja to zrobiłem, to zrobił Batman z złym gliną, tylko że przerobił ten pojazd mu na wózek dla dzieci. Ale takiej niestety funkcji w tym zestawie nie mamy. Tak samo jak zamienienie w samochód, też tego tutaj nie ma. No i w środku mamy tylko kierownicę.
Jeszcze tak odczepię. Nic więcej tam nie ma. Tylko kierownicę i najwyżej z tyłu jest jakaś taka przegroda, do której możemy wsadzić broń naszego złego gliny. W zestawie dostajemy również dwa takie starego typu krokodyle. Tak się tutaj prezentują. No i one w filmie też się pojawiły, było ich zupełnie dużo więcej. Tylko jeszcze oprócz tych syren na grzbiecie to miały czapki policyjne. Może to nawet są od złego gliny. Ale dobra, zajmijmy się najpierw jednym. No oba wyglądają dokładnie tak samo. Mają one te syreny na grzbiecie. Jeszcze figurkę możemy posadzić, żeby na nim siedziała. No i paszczę możemy otworzyć. A tam, jak u takiego starego smoka, możemy tutaj wsadzić ogień, że niby zieje właśnie nim. Jak się tutaj prezentuje. No i głowa jest sama jak takiego smoka. Od spodu prezentuje się w taki sposób. No jak dobrze pamiętam, to później po tym zestawie nie było takich już starych odlewów krokodyli, tylko już te nowsze, które już miały bardziej zaokrąglone ciało i tutaj zamiast takiego ogona to miały ten technikowy pin tutaj wpinany. W zestawie znajdziemy dwie minifigurki, no i zaczniemy najpierw od Emmeta. No i tak, jest to taki zwykły, klasyczny budowlaniec. Tutaj ma on tabliczkę ze swoim imieniem. Tak się tutaj prezentuje. Z tyłu ma on klocek oporu, czyli klocek, który był zdolny zniszczyć Kropleja. Po prostu zatyczka od kleju. No i to jest taki element. Jak dobrze pamiętam, no to taki czerwony pojawił się tylko w tej serii. Później się nie pokazał w tym kolorze oczywiście. No tak się tutaj prezentuje. Jest to taki budowlaniec. No i jak zdejmiemy mu ten klocek z, z tyłu, no tak jest podczepiony na takim elemencie i jak to zdejmiemy, to z tyłu prezentuje się w taki sposób. No i w filmie ten klocek nie był ta na takim elemencie podczepiony, tylko przyklejony do niego.
Się tutaj prezentuje z przodu. I alternatywny wyraz twarzy to jest takie przerażenie. Albo krzyk. Może to jest jego mina, kiedy dostał właśnie działkiem złego gliny, który tutaj też jest. I on prezentuje się tak. No i on ma te swoje działko i o ile się nie mylę, to właśnie w tym zestawie, a bardziej to w tej serii, po raz pierwszy takie pistolety zostały dodane. No chyba że już coś mi się miesza, no to wtedy pewnie mówię błędnie, ale dobra. Tak się tutaj prezentuje. No i możemy strzelić, e, tak jak zrobił to zły glina, do Emmeta. Stój prosto. Dobra, bez złego gliny. Dobra, to rękę dam, żeby się nie zgubił ten element. No i dobra. Ma on tą kropkę, co miał w filmie. Na szczęście jest zapasowy element, to możemy wczepić. No i tak, zły glina tutaj prezentuje się w taki sposób. No. Mam fajne takie okulary lustrzane. Też takie mam. Fajnie się przez nie patrzy. No i oprócz tego taką kurtkę policyjną, przy któ-, na której ma ten, znowu ten symbol, co jest na jego pojeździe z tą główką. No i krótkofalówkę. Oprócz tego jakieś kieszonki też tam ma. No i tutaj też coś ma. Ciekawy jest ten kask jego, taki jakby od drogówki, a bardziej to od policjantów na motorze. No i jego ulubionym zajęciem w filmie to było kopanie krzesła. No i tak, mamy tutaj jego bardziej tą złą formę i też możemy zamienić na tą radosną. O, na dobrego glinę, bo tamten to był zły glina. I tutaj jest dobry glina. No, tak się prezentuje. Taki wesoły. Różni się ta główka od tej. No i właśnie zły glina to też sobie zmieniał raz, że miał tą właśnie twarz, a raz, że tą. Niestety ten glina został złam-, z-, zmazany przez prezesa biznesa.
Gonna make sure it doesn't happen again. The nice guy!
Przez to głównie był taki złym gliną. Tak więc podsumowując, zestaw jest fajny. Ma tutaj sporo takich ciekawych elementów, na przykład te krokodyle, ale i też super minifigurki. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!